Piękny. Tam, gdzie ty, tam zawsze jestem ja. Tam jesteśmy my.
Poranek taki sam, powoli mija dzień. Na pewno każdy z nas już czeka, gdy skończy się, bo wtedy mamy czas na to, by razem być.
Bo wtedy mamy czas na to, by razem być. Obiecaj mi, że będę zawsze tam, gdzie ty. Tam, gdzie ty, tam i ja. Razem prościej będzie nam zrozumieć dany kiedyś znak. Tam, gdzie ty, tam i ja. Bo bez ciebie życie będzie nudne, szary będzie świat. Pytałaś mnie nieraz, co dla nas ważne jest. Patrzyłem w oczy twe, by krzyczeć, jak kocham cię. Nie śmieję się do łez, nie chcę bez ciebie żyć. Odpowiedź chyba znasz na zawsze, tylko ty. Tam gdzie ty, tam i ja. Razem prościej będzie nam zrozumieć dany kiedyś znak. Tam gdzie ty, tam i ja. Bo bez ciebie życie będzie nudne, szary będzie świat. Tam gdzie ty, tam i ja. Bo bez ciebie życie będzie nudne, szary będzie świat. Drodzy Państwo, taki prosty tekst. Tam, gdzie ty, tam i ja. Tam zawsze my. To zapraszamy do pośpiewania. Przypominam, to jest finał dożynek. Jest tak? Bawicie się cały czas fajnie, tak? Spróbujemy. Ojno krzykna Łowkowice! No to jest ekstra. Do tego jeszcze ręce na pokład i razem zaśpiewajmy. Raz, dwa, raz.
Tam gdzie ty, Pięknie. Tam i ja. Razem prościej będzie nam zrozumieć rady, kiedy znak. Tam gdzie ty, tam i ja. Bo bez ciebie życie będzie nudne, szary będzie świat. Tam zawsze my.
Drodzy Państwo, dziękujemy za brawo. Ja wam powiem, ja już jest w takim stażu małżeńskim, że mogę się pochwalić. W przyszłym roku z moją Ewunią będziemy trzydzieści sześć lat po ślubie. To już taki smarkaty rzech nie jest. Jeszcze do teraz pamiętam ten no, panowie też pewnie. Stoja na ślubnym kobiercu, smarkaty facet, dwadzieścia lat. Przychodzi proboszcz do mnie przed ślubem, przed ołtarz. Ja gadam, co się dzieje, nie zrobił bimbam, a idzie, nie? A on przychodzi, mówi, Janusz, młody człowieku, czy ty wiesz, co ty robisz? Ja gadam, księże, żenia się. A on mówi, ale powiedz to bardziej uroczyście, bo przecież w kościele jesteśmy. Ja mówię, księże, wczoraj był polter kawalerski, mnie łeb boli, jak ksiądz trudne pytanie zada. Bo to kiedyś był polter dzień wcześniej, a nie tydzień, nie? No, a on mi zadaje pytanie, on co ja mu powiedzieć, że żona wychodza, czy jak? A on mówi, nie, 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 ja ci podpowiem. Mówię, jak? Obróć się jeszcze w stronę twojej póki co narzeczony. Ja się obracam do mojej Ewuni, on mi się pyta, jak ona jest ubrana? Ja mówię, no w sukni. A on mówi, a dobrze, a w jakiej sukni? Mówię, ślubnej. No to ładnie powiedziałeś, a jaki kolor ma ta suknia? Ja mówię, biały. A on, widzisz? A dlaczego biały? No bo taka jest tradycja. On mówi, nie chodzi o tradycję. Mówię, a o co, proboszczu? O to, że jak ona za chwilę tobie powie, przysięgam tobie miłość, wierność i uczciwość na zawsze, to od tego momentu ona stanie się na zawsze twoim aniołem, stróżem. Chopy, i oto za tydzień zrozumiał. Za tydzień anioł pofurgał do nieba, a stróż cierpliwie wachuje przy mnie do dziś. Nawet powiem, że posłał niedawno posiłki. Ale bardzo my są szczęśliwi. Kochani, małżonkowie, którzy żyją wiele lat ze sobą, wiedzą, nawet w facecie ty żonaty wiesz, że jak po dwudziestu, trzydziestu latach ty małżonce będziesz codziennie gadał, kocham cię, kocham cię, to ona cię strzeli w łeb.
Bo po wielu latach małżeństwa nie musisz mówić codziennie kocham, bo to kocham jest w każdej wypitej filiżance kawy, we wspólnym spacerze, wspólnym wyjeździe, po prostu w byciu ze sobą. To jest to kocham. Jakże pięknie jeszcze, kiedy po wielu latach możesz raz po raz, siedząc z małżonką, ona tobie, a ty jej, powiedzieć: kochanie, jak pięknie jest być w twoich ramionach. W twoich ramionach.
Nagle świat się zmienił w twoich oczach. Jeden taniec wtedy złączył nas. Ja szepnąłem ci do ucha kocham. Twój kan serca rozpromienił świat.
Przytuliłeś mnie do siebie czule i już jeden rytm połączył nas. Jeden dźwięk z tobą był jak radość i na zawsze już połączył nas.
Zawsze pięknie jest być w twych ramionach. Kocham cię tak jak pierwszego dnia. My się nigdy już nie rozstaniemy. Ja myślę o tobie cały czas. Zawsze pięknie jest być w twych ramionach. Zatańcz raz jeszcze chociaż raz. Tam leci świat, niech muzyki dźwięcznie gra. To dla ciebie, dla mnie cały świat. Chociaż czas upływa, nie mów żegnaj. Choć uczucia milczą, żyją w nas i słuchają głosu swego serca, które wciąż pamięta tamten czas.
Ty jesteś największym mym uczuciem, to jedno marzenie żyje w nas. Przytul mnie jak kiedyś mocno czule, niech znów bicie serc kołysze
Zawsze pięknie jest być w twych ramionach. Kocham cię tak jak pierwszego dnia. My się nigdy już nie rozstaniemy. Ja myślę o tobie cały czas. Zawsze pięknie jest być w twych ramionach. Zagraj dla nas jeszcze chociaż raz. Ta melodia leci w świat, niech muzyki dźwięcznie gra. To dla ciebie, dla mnie cały świat. Ta melodia leci w świat, niech muzyki dźwięcznie gra. To dla ciebie, dla mnie cały świat. Hej! No to myślę, żeście odpoczęli. Każdy z mężów teraz patrzy w oczy swojej żonie. Wszystkie rączki w górę i razem jedziemy. Raz, dwa. Zawsze pięknie jest być w twych ramionach. Pięknie. Kocham cię tak jak pierwszego dnia. My się nigdy już nie rozstaniemy. Ja myślę o tobie cały czas. Zawsze pięknie jest być w twych ramionach. Zagraj dla nas jeszcze chociaż raz. Ta melodia leci w świat, niech muzyki dźwięcznie gra. To dla ciebie, dla mnie cały świat. Ta melodia leci w świat, niech muzyki dźwięcznie gra. To dla ciebie, dla mnie cały świat. Ta melodia leci w świat, niech muzyki dźwięcznie gra. To dla ciebie, dla mnie cały świat. Bo w twoich ramionach każdy dzień, kochana żono, kochany mężu, cudem jest.
Bardzo dziękujemy. Proszę Państwa, co mnie się wydarzyło parę miesięcy temu. Jakoś młoda dziewczyna przychodzi po naszym występie, mówi: Panie Januszu, ja jestem w szoku. Ja mówię, dziołszko, czemu? Bo jestem zaskoczona, bo ja myślałem, że to jest pana żona. I wiecie, co mi powiedziała? Muszę panu powiedzieć, że pan się dobrze trzymasz. A ja jej mówię, dziewczyno, a wiesz czemu? A ona mówi, no czemu? Ja mówię, dzięki mojej żonie Ewuni wszystko. Pani, my jeżdżymy często na występy i wracamy w nocy. Była taka noc. Dominika ma zawsze ten przywilej, że ona śpi, a tata kieruje. Jadymy i ja się modla po drodze różaniec, ale trochę inna treść była.
Te dziesiątki leciały tak: Panie Boże, spraw, żeby ona spała, żeby ona spała, żeby ona spała. Przyjeżdżamy o pół trzeciej w nocy do domu, ja Dominika odwiózł, bo ona nie mieszka z nami już dawno. Patrzę do sypialni, zgaszone światło, godą, Boże, dzięki Ci za wysłuchane modlitwy. Wchodzę po cichu, jak królik Bugs, żeby się ino nie zbudziła, na paluszkach. Otwieram drzwi sypialni, no pierun by to szczelą, fotokomórka zadziałała, światło się oświeciło i opatrza, moja stoi na łóżku i mi godo, mam tego dość! Ja godą, kochanie, czemu ty nie śpisz? Ona godo, mam tego dość, ja godą, czego? Że ty no lotos z tą dupą i zapominasz, że żonie coś od męża się należy. Jak ja to usłyszał, ja na kolanko klęką, z gaci pieniądze wyciągam, godą, masz! Ona go do durniu miał pieniądze, nie chodzi, go, a o co by ci w tym wieku jeszcze szło? Ona go o to nie skończyła, byś mnie roz po roz przytulił do siebie, żeby my się trochę pościskali. O, o kurde, farle, to ja zapomniał, wiecie. Bo wiecie u mnie, co to jest, nie? Miłość to wiecie, co to jest. Coś między fünf a sieben. <laughs> No, no, ale to wiecie, ja teraz, ja jej słucham, a ona mówi, cicho, bo ja jej skończyła, będziemy się kochać w, w każdy dzień, który w swojej nazwie ma litera R. Ja stoję jak wryty, trzecia w nocy, a ona mi go do każdy wtorek, każda środa, każdy czwartek. Ja tak na nią patrzę tymi oczkoma niewyspanymi, mówię, staro, czy to jest akord? Hopy, ja pierwszy tydzień na rezerwie przeleciał. Jak przyszła niedziela, ja mówię, Boże, dzięki za wolny dzień. Właża do łóżka o pół dziewiątej, ja jeszcze drugiej nogi nie wsadził, ona już była przy mnie. Zaś te ślepia we mnie wbite, ja jej godą, staro, co ty się wiercisz? Ty nie wiesz, co dzisiaj mamy za dzień? A ona go do stary durniu, wiem, ja go do to jaki? Ona mi go do, dzisiaj jest niedziela, jutro je poniedziałek, a od wtorku jadymy od nowa. Także ja wszystkim paniom tu w Łowkowicach życzę jak najwięcej dni z literą.